Algorytm osobisty. Algorytm osobisty. To jest Algorytm osobisty. Zaprasza Tomasz Słodki. Tomasz Słodki.
Witam Was bardzo serdecznie w Algorytmie Osobistym i w studiu podcastowym Katarzyna Miler, psycholożka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
O szczęściu dzisiaj będziemy rozmawiali. Szczęście chyba najważniejsze w życiu.
Pytanie, czego potrzebujemy, do czego dążymy i czy szczęście jest najważniejsze, to nie mi odpowiadać na to pytanie, bo właśnie dla każdego co innego i pytanie, czym jest szczęście dla kogo?
Dla każdego co innego jest ważne.
I w zależności od tego, czego ludzie oczekują, to też do tego dążą, nawet nieświadomie, bo nasz mózg ma taką autostradę, jak sobie wyznaczy cel, to do niego dąży. Tylko nie zawsze ten cel jest dobrze sprecyzowany, dobrze określony i nie zawsze ten cel da nam szczęście. Dlatego też ważne jest, żebyśmy my wyznaczali sobie wartościowe cele, że kiedy my go zrealizujemy, to on faktycznie da nam szczęście. Bo wiedząc o tym, że nasz mózg z automatu działa, dąży do tego, co my sobie tam zaplanowaliśmy i wiedząc to, że będę do tego dążyła, to staram się wyznaczać takie cele, które przynoszą mi korzyść. Ale nie tylko sam cel, który zostaje zrealizowany, ale sama droga do tego celu jest dla mnie wartością. Przykładem mogą być osoby, które myśląc, że nie wyznaczają celów, ale dla nich ważne jest, żeby rano pójść. Może przykład jest kiepski, ale taki dosłowny i dobitny. Osoby, które rano idą do sklepu kupić sobie coś procentowego, to jest ich cel. I oni choćby padał deszcz, choćby śnieg walił im w oczy, oni rano wstaną, pójdą i zrealizują.
To zrealizują. Czyli alkoholicy na przykład tak robią, że... A dzisiaj w ogóle czytałem artykuł, to ciekawe co mówisz, o tym, że bardzo dużo pijemy i że zbawieniem dla Polaków stały się tak zwane małe małpki, że nawet jak Polak pracuje, to sobie myśli właśnie o tym, jak zrealizuje ten cel po pracy, kiedy wyjdzie z pracy i pójdzie właśnie kupić sobie małpkę.
Dokładnie tak. Tak.
A ty powiedziałaś o wartościowych celach. To co, wartościowy cel to jest co?
Wartościowych. Wiesz co?
Dla każdego pewnie będzie coś innego.
<laughs>
Dla alkoholika będzie wartościowym celem alkohol.
Słuchaj, jak wspomniałeś o tym piciu, że trzeba pić, w sumie jest ciepło, w wakacje jest bardzo ciepło, ważne, żebyśmy pili. No i alkoholik pije. Realizuje ten cel, żeby się nie odwodnić, ale wartością jest na przykład picie wody, bo wiemy, że jest zdrowa, nie jakaś kola, więc wyznaczyjmy sobie, to jest takie przysłowiowe, ale nie wiem, Weźmy w nawyk na przykład taki nasze działanie z automatu, żeby sięgnąć jednak po tą szklankę wody i się napić. I też ważna jest świadomość tego, w jaki sposób pić. Nie jestem jakimś tam specjalistą w piciu wody, ale z tego co wiem, to ważne, żeby małymi łyczkami i często. I 2 litry wody, nie?
No właśnie, bo przed programem rozmawialiśmy o tym, że był u mnie ostatnio Jacek Kłębowski, dietetyk, i właśnie mówił o piciu wody, że z lodem czy bez lodu nagrywaliśmy podcast.
Tak, tak, tak.
No i właśnie, to jest ciekawe, wartościowe picie wody, czyli dla kogoś może być celem co? To, co w siebie wlewa, albo to, co je na przykład.
Dokładnie tak. I wartościowe wypicie, czyli nie 2 litry na raz, tylko rozłożenie tego na cały dzień chociażby, nie?
Jak cele mogą przybliżyć nas do szczęścia?
Jeżeli my wyznaczamy ten cel, który jest dla nas wartością, a jeżeli jest wartością, to wzbudza w nas motywację wewnętrzną, tą najsilniejszą. Mamy więcej siły, energii, determinacji do tego, żeby ten cel osiągnąć. Kiedy osiągniemy cel, oprócz tego, że dojdziemy do tego, czego pragniemy, to dodatkowo wzrasta w nas poczucie własnej wartości. Cieszymy się i jesteśmy dumni, że osiągnęliśmy, że zrealizowaliśmy. Wzrasta poczucie sprawczości i śmiało mogę powiedzieć, że im więcej sobie wyznaczamy tych celów, wiadomo, że nie ileś tam na raz, milion na raz, ja udźwignę wszystko, no nasze moce są ograniczone, więc spokojnie, powoli, małymi kroczkami, raz jeden, raz drugi, w zależności od tego, jakie te cele są.
Milion.
Jeżeli jest wielki cel, rozłóżmy sobie go na małe kroczki, żeby jednak powoli, powoli do niego dążyć.
A to ciekawe, co mówisz, bo ja na przykład miałem tak w pandemii, że jak złapał nas lockdown, to wtedy wszyscy klienci zazwyczaj odwoływali zlecenia.
Mhm.
Ja sobie założyłem, że w ciągu miesiąca muszę pozyskać taką i taką liczbę klientów, ale za każdym razem, kiedy osiągnąłem w danym dniu cel na przykład sprzedaży 10 magicznych pudełek, które wtedy sprzedawałem, to nagradzałem się tym, że kupowałem sobie na wynos z restauracji jedzenie.
Mhm.
Czyli to był jakby osiągnięty mały krok, dawałem sobie nagrodę i przybliżało mnie to do tego dużego celu, którym była określona sprzedaż pudełek w danym miesiącu.
Mhm. Tak. Tak, świetnie, że o tej nagrodzie wspomniałeś, bo to jest kolejny element, który pomaga nam podążać do tego właśnie wyznaczonego celu, bo nasz mózg lubi nagrody. Jeżeli zrealizował jakąś część pracy i dostaje nagrodę, to dostaje informację, że działaj dalej, za chwilę dostaniesz kolejną. Więc kolejny element, który jest mega ważny w realizacji tych celów, żeby siebie nagradzać, ale nie tylko siebie, bo realizacja celów to tak jak w firmach, Tyczy się również pracowników. To nie nagradzajmy tylko siebie, ale pamiętajmy też o pracownikach.
Bardzo, bardzo, bardzo ciekawe informacje. Wspomniałaś też o tym, żeby za dużo nie brać na swoją głowę, bo wtedy może nas to przytłoczyć, ale myślę, że dobra organizacja czasu może w tym pomóc.
Mhm.
Ja tak jak patrzę na ciebie, ty masz bardzo dużo zadań w swoim życiu, bo i pracujesz na etacie, i prowadzisz własną firmę, i masz tych projektów dużo, i jeszcze masz rodzinę i małe dziecko.
Mhm.
Jak ty sobie z tym wszystkim dajesz radę?
W zależności od tego, kto jaki ma charakter i czego potrzebuje. Ja sobie tak weszłam w gląd siebie i przeanalizowałam to, jakie ja mam potrzeby, wartości, czym kieruję się w życiu, no taka samoświadomość. I ja czuję, że im więcej robię, wiadomo, że nie za dużo, bo przeciążenie jest złe, ale jeżeli mam tą pracę, którą uwielbiam, robię to, co lubię i widzę, że jeszcze to przynosi wartość nie tylko mi, ale ludziom wokół, to jest coś, co zamiast mnie wypompowywać, to dodaje mi energii i pompuje mnie jak balon i ja się unoszę. Więc sama się dziwię, skąd ja biorę tą energię, ale wiedząc mniej więcej po części, jak te mechanizmy psychologiczne działają, to też tak samo się motywuję. Staram się używać właśnie tej motywacji wewnętrznej, chociaż nie ukrywam, że w sytuacji, kiedy powinnam coś zrobić, a tej motywacji wewnętrznej brakuje, to staram się w jakiś sposób wykształcić tą motywację zewnętrzną. Jeżeli ja nie mogę, to staram się wynegocjować u innych. I co najważniejsze, to dostrzegać pozytywy w tym, co się dzieje wokół mnie.
A to chyba bardzo ważne, co powiedziałaś, pozytywy, żeby właśnie myśleć pozytywnie i optymistycznie.
Mhm.
Ale to trudne, nie każdy potrafi
To jest trudne i powiem Ci, Tomku, że spotkałam się z różnymi artykułami. Ludzie niektórzy wręcz negują pozytywne myślenie, że to jest coś złego, że to nie daje rozwoju, różne rzeczy. Ja się z tym nie zgodzę. Ja uważam, że pozytywne myślenie to jedno, ale jeżeli jest połączone z działaniem, bo kiedy ja się położę na kanapie i będę sobie myślała, nie wszystko będzie dobrze, ułoży się, praca sama przyjdzie i w ogóle ja nie podejmę żadnego działania, żeby coś zmienić w tym, co na przykład się dzieje źle, to faktycznie pozytywne myślenie może nie zadziałać.
nie zadziałać. Mhm.
No, mało komu się udaje, że cuda po prostu się przytrafiają.
No to tak samo jak będę myślał pozytywnie, chce mi się siku, to nie pójdę do toalety, bo będę myślał pozytywnie i...
Tak. Może mi się odechce.
<laughs>
<laughs> Wyparuję, jak jest gorąco, nie śmieję się, ale oprócz tego pozytywnego myślenia na tym samym etapie ja kładę też działanie.
Mhm.
I nawet jak mi się nie chce, to po prostu zmotywować się i zacząć. Kiedy ja już zacznę, To już jest dla mnie 50% sukcesu, bo ja się w taki sposób też napędzam. Najgorzej jest założyć buty albo po prostu zrobić ten krok, zacząć pisać książkę, usiąść i poświęcić tą chwilę, żeby
Tak. Żeby ruszyć. No właśnie, ja w ogóle mam wrażenie, to też widzę po sobie, że często jest tak, że jakieś zadanie mnie przeraża w jakiś sposób, tak dystansuje, że nie mogę się do niego zabrać, myślę o tym, ale i ciąży mi to i ciąży.
ruszyć. Mhm. Tak. Tak. Mhm.
A jak usiądę, to nagle się okazuje, że to wcale nie jest takie trudne.
Tak. Jak sobie myślę o tym właśnie działaniu, to ja zawsze przy każdych wystąpieniach publicznych stresuję się. I tak samo jak przyszłam do ciebie, to się stresowałam.
Teraz? Dzisiaj?
Też, tak. I właśnie z tym działaniem. Jak już zaczęliśmy, to powoli ten stres zaczął uchodzić gdzieś tam na bok, ale na początku czułam, że taka jestem zblokowana. Te światła, te kamery i w ogóle.
O tak, mamy tutaj trochę tego.
I kiedy tak z tobą rozmawiam, to swoją uwagę przekuwam na coś innego, czyli na ciebie. Ja w rozmowie z drugim człowiekiem staram się być tu i teraz na 100%.
Mhm.
No, nie da się na 100%, bo jednak tu muzykę słychać, tutaj światła i to wszystko, ale w miarę możliwości staram się wyłączyć od tego, co tu jest wokół i skupić na osobie, z którą prowadzę konwersację.
No tak, jest realizacja, jeszcze inne osoby, czyli na mnie.
Czyli na tobie.
No, jak fajnie. <laughs>
I bardzo się cieszę. I to też jest pomocne, to jest też jeden z rodzajów radzenia sobie ze stresem, bo to jest stres.
Mhm.
I wiem, że są też różne metody i w zależności od osoby. Ważne jest, żebyśmy mieli różne jakieś tam możliwości działania w danej sytuacji. I im więcej mamy, tym jest większe prawdopodobieństwo, że w sytuacji stresowej my sobie poradzimy. Ale też to, co ja sobie myślę, stres jest potrzebny, bo dzięki temu ja dostaję kopa do działania, więc na szczęście teraz dostaję kopa <laughs> do działania i do rozmowy z tobą, ale w momencie im dalej w las, tym po prostu to jakoś tam uchodzi, nie?
No i super. To na zakończenie powiedz jeszcze o naszej książce. Wydaliśmy książkę Algorytm osobisty, tak ona wygląda. Na 66. stronie Cele w szczęściu. Twoje dwie strony. Rozmawiamy właśnie o szczęściu, o celu, o wyznaczaniu celów i czy to daje poczucie szczęścia. Jest także kod QR, pod którym po zeskanowaniu można posłuchać naszej rozmowy, którą jakiś czas temu nagraliśmy.
Mhm.
Jak oceniasz książkę?
Odpowiadając na pierwsze pytanie, myślę, że na 5 oceniam na 6 z plusem. <laughs> Nieskromnie powiem, naprawdę zachwyciła mnie. Nie tylko to, że ja tam jestem i nie chodzi o to, żeby zareklamować. Jeżeli ona by była kiepska, w ogóle bym nie wypowiedziała się na ten temat. Podoba mi się to, że hasłowo dużo elementów jest tam, takich rozwojowych. Jeżeli jakieś zagadnienie daną osobę pociągnie, to możemy po prostu sięgnąć do literatury, do różnych źródeł, do kodu QR, żeby poszerzyć tą wiedzę.
Jestem zachwycona osobami, które wybrałeś do tej książki. Nie mogę się doczekać naszego wspólnego spotkania, naszej premiery książki, żeby poznać te osoby i już sobie myślę o tym, że kurde, jeden wieczór to mało, żeby po prostu chociaż zamienić naprawdę.
Poznać się, tak.
<laughs> Ale cieszę się, że się spotkamy. I to było pierwsze pytanie.
Tak.
Książka The Best, polecam. A drugie pytanie, jak się pracowało?
I jak się pracowało nad książką?
Co zrobić, żeby się chciało? <laughs> Najciężej było usiąść, więc kiedy usiadłam, napisałam wszystko w jeden dzień. Więc tak jak mówię, najtrudniejszy pierwszy krok, nie rozwlekać w czasie, tylko po prostu zjeść tę żabę od razu, a po prostu małe żabki zostawić sobie na deser, żeby po prostu lekko przechodziły.
Bardzo dziękuję. Katarzyna Miler, psycholożka, była moim i waszym gościem. To co, widzimy się na spotkaniu na premierze książki.
Jasne, nie mogę się doczekać. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Algorytm osobisty. Algorytm osobisty. To jest algorytm osobisty. Zaprasza Tomasz Słodki. Tomasz Słodki.